Witajcie, z tej strony Szymon, gramy w Stumble Guys po nowym update'cie i będzie gra niestandardowa. Weźmiemy sobie, poćwiczymy sobie dzisiaj pewien tryb, block dasha sobie poćwiczymy. Na pierwszy weźmy block dasha, potem weźmy sobie nową mapę Hot Wheels Hustle, której totalnie nie umiem, i tak dla odmiany na finał Ice High. Żeby było. Wtedy będzie spoko nawet. To stworzymy. Mam nadzieję, że pójdzie. Poszła grupa. Dobra, kij, lecimy. Gram takim skinem, bo go wylosowałem. Na moim TikToku będzie. Myszon. A jeszcze dzisiaj będzie prędzej czy później odcinek z Fall Guysa. Teraz jest Stumble Guys. Stumble Guys, a potem Fall Guys. Zrobicie porównanie, co bardziej chcecie. Co? Nie wiedzieliście pewnie Block Dasha jeszcze na tyle osób, bo to jest wręcz niemożliwe. A my tu gramy, spróbujemy przeniknąć. Oczywiście, że nie poszło. To znowu nie poszło, bo nie kliknąłem spacji. Ledwo się uratowałem. No to każdy ma SC, jak to robi. Oprócz tych, co odpadają na tym. No nie przeniknę dzisiaj. Nie uda mi się dzisiaj. Kuwa. Nie! Cholera. Ło! Jestem. Żyję. O, już myślałem, że nie przejdę przez chwilę. Ale żyjemy! I teraz co będzie? Hot Wheels Hustle. <clears throat> Nowa mapa. Jest kozacka. Chyba wszystko dobrze widać. Nie, ja chyba źle robię po prostu. Lecimy. Dawaj! O kurde, ale trik. Po prostu jak to się czuć być pierwszym. Tutaj przyspieszenie jeszcze większe. I lecimy. Trzeba przytrzymać, to strasznie dziwnie działa. I tak średnio mi się to podoba. No jedź!
Nie wiem, jak wam możecie ogólnie napisać. Mi tak mocno średnio, bo właśnie, no nie wiem. Wolne jest to. Ja tu ledwo przechodzę zawsze. Bo tu trzeba bez hamulca lecieć. Kurde. Nienawidzę tego. I but! Lecimy, oglądamy Stumble Guy'a. A nie wiem, czy zauważyliście, tutaj jest taki pokój zabawek. Fajnie jest to zrobione. Fajna, fajna ta mapka taka. <coughs> Ogólnie jestem chory. <coughs> Efekty specjalne. I mamy Ice Heist na finał. Ciekawe. A w sumie to sobie ustawiłem, więc takie nieciekawe. Zaraz wiem, czy to wygram. Ach, bo Ice Heista tak bardzo nie lubię. Tak średnio mi wpada Ice Heist. Dlatego chciałem sobie poćwiczyć. Dlatego stwierdziłem, że to będzie... Co tu się odwaliło? Że to będzie dobry pomysł. Nie, no ale mamy... Tu nie dostajemy nagród za tę wygraną. Więc tak trochę lipnie. No ale za łatwo jest w to wygrać. Bo to samych botów ci dobiera. Ja walę. A się oduczyłem grać. Zaraz ktoś mnie dogoni, kurde. I dostajemy coś takiego. Takie dziwne to. Myszon 37 wygrywa grę. No dawaj. I teraz weźmy sobie tę grę standardową, ale ustawmy sobie block dashe. Same po prostu block dashe. Block dash, block dash, block dash. O, block dash. Block dash. Zaakceptuj block dash, block dash i weźcie sobie, można coś zmieniać to. Ilość graczy i gry. No ja wezmę 3 gry. Block dash na 8 osób na 3 rundy. Więc to jest takie. Na początku będą 4, potem będą 4, potem 2 i zostaną 2 w finale. Już tak robiłem na Block Dashu i było ciekawe. <coughs> O, teraz jest lepsza. Lepsza jakość jest. Tego mi gorzej będzie grać, ale kij. Raz się żyje. Podniesiemy sobie z krzesła. O, kadr teraz widzę. Mniej więcej jak wy to widzicie, jak będziecie to oglądać. I zobaczcie, block dash i cztery osoby. Nie wiem, czy oni to naprawili? Kurde. Chyba jo, chyba to naprawili. Nie jestem pewny. Spróbujemy w tym odcinku przeniknąć. Odcinek mniej więcej będzie trwał 20 minut. Oczywiście to sobie zagramy normalną rundę, w której najprawdopodobniej przegrywam. <coughs> No nie umiem takich normalnych, bo ogólnie zacząłem grać w Fall Guys. To chyba widać. <coughs> O kurde, o kurde. Dobra, poszło. No to już essa. Wygrałem! W pierwszej rundzie? Aha! Ale S! Ale essa! Nie, no ale że tak łatwo? Nie no, jeszcze raz lecimy. Jeszcze raz, bo to sensu nie ma. W takim bądź razie. Przechodzimy do drugiej rundy. Super. <coughs> A dobra, teraz sobie zagramy normalną. Jest Hot Wheels Hustle. I obstawiam, że będzie, nie wiem. Hot Wheels Hustle może? Jungle Girl, moing this bunny i w pani. Dobra, kadru nie będę ruszał wam. Kadr jest dobry. Dawid 2137. Nie spodziewałem się. U! Kurde, prawie bym dednął. No tamten dednie, nie ma szans, że przeżyje. <gasps> Ja walę! Ja pier papier! Przegram to. No nie pierdziel. Nie pierdziel, że tak mi forma spadła, że ja przegram w pierwszej rundzie. Proszę, bez hejtu. Kurde, dobra, to jest gówno po prostu. Ja pier papier, no nie chce mi się wierzyć.
Teraz tak nie widzicie dokładnie napis Stumble Pass. O, teraz jest chyba najlepiej. To weźmy sobie tą grę niestandardowo i próbujmy z tego block dasha na 8 osób. Spróbujmy poćwiczyć block dasha, bo to jest odcinek o ćwiczeniu block dasha. To będziemy w kółko tak block dasha nawalać. W 10 minut? Dobra, lecimy. Przynajmniej czas szybko będzie lecieć. Trochę krzesło do góry. To przez to, że za nisko byłem? Jest block dash. Bo tak nisko było dobrze. I bum. Szokalaka, szokalaka. Komu kibicujecie tak jeżeli chodzi o mundial? Argentyna, Francja. Ja tam Francuzom. Jak drugi mundial z rzędu wygrają, to ja nie wiem. Nie wiem, co z tą Francją. Taki essa ten block dash. Na razie essa, potem jest gorzej. I tu połowa graczy odpadnie. I bum. I nowa runda. No, myślę, że bym odpadł. I lecimy. Przynajmniej teraz każdy nie odpadł w pierwszej rundzie. <laughs> Bo zaraz kwiatek będzie w kadr wychodzić. Jak jeszcze bardziej urośnie. Lecimy, odpadają dwie osoby, jak widzicie. Będzie odcinek zaraz, tak za około... Odcinek około 14 będzie z Fall Guysa, albo w sumie potem od razu nagrywam. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, bo Fall Guys mi nie chce działać od rana i muszę to jakoś załatwić. Kurde, kurde, nie, nie! Jest! Ale szczęście! Ale szczęście! Po prostu więcej szczęścia niż rozumu mam. O cholera! Już myślałem, że padnę. Myślałem, że mam deda. I finałowe. Tamten, ten to przyszedł na farcie. Każdy przyszedł na farcie. Ja już odbiłem dwa razy. Dwa razy. Uff. Leci, ja czekam. Tak. O kurde. No kurde. Ale no wygrał chłopie. Luka Modric! Raz podskoczę. Luka Modric robi bajobanga. No pierdziel, myślałem, że no to odpadnie. No nie! Nie!
Ale to było łatwe. Jak ja mam tu block dasha ćwiczyć, jak to odpadam po 30 sekundach. No, to poćwiczymy bot basha. Albo tam, lecimy z block dashem, ale na 32 osoby. Jakie wam podświetlenie zrobić? Chyba na maksa zrobimy. Jakie takie podświetlenie, czy takie na połowę? No, weźmy takie. O. No dużo nie mam, bo przestałem grać. Miałem długą przerwę. Weźmy sobie jednego prawilnego skina. I weźmy grę. I weźmy sobie na 32 osoby. Tak, tak. Nie no, za jasne mam to trochę. Kurde, ustawiam. Chyba taka będzie dobra. W tym czasie jak to się ustawia, to proszę o subskrypcję na kanale. Proszę zasubskrybować z dzwoneczkiem i dać lajka. Wtedy będzie git. Wtedy wam oddam. Jak w ogóle ktoś to obejrzy, pewnie to obejrzy. Moja ciocia. <laughs> Jak znam świat. Ale bum, w buta wjeżdżam. Połowa graczy teraz odpada. Bum. Bum, bum. O kurde, o kurde! Tak, chyba to naprawili. No kurde, czemu tylko 4 osoby odpadły? Prawda, ja odpadłem. To jest tyle osób, to się tak baguje. Dobra, zaraz odpadają. No nie odpadli. Czy to był najdłuższy blok w życiu? Może będzie. Najdłuższy to 3 minuty mia. Gówniarze, gówniarze, gówniarze! Żyję. Ja walę, przez to tyle osób jest, to jest tak ciężkie. Kurczaken! Co będzie? Może block dash? Na maksa czy na maksa? O, takie ściemnienie jest chyba idealne dla was. To są takie nieżywe kolory. Weźmy takie. O. No tu, na nesa. I to jest co? Block dash chyba mógłby być już na 16 osób. Nie wiem. No, połowa graczy odpada.
Skąd wiedziałem? Co to policjant? <coughs> Policjant walony. No tak, pieseł, policjant. I block dash na final little. Essa. O kurde. No nie mam S. Ale mam S. O kurde, rozbili. O. Ciekawe, kto wygra. Zapewne ja. Ale mam S. Mam pełen luz. Wygrywa grę. Ćwiczymy block dasha, będzie tytuł, coś w tym stylu. Wybierzcie, jakiego skina mam założyć w następnym filmiku. Teraz gra już jest 15 grudnia, to sobie w końcu założymy Mikołaja. I weźmy sobie taką ciekawą mapę. Place. Floor. Lost Temple. Na Lost Temple nic nie umiem. Weź sobie Lost Temple. A, zapomniałem wyczyść. Lost Temple. Boom. Lost Temple. Boom. A na ostatni block dash. Tak na spokojnie. Dobra, mordeczko, proste, że tak. Zgramy tą rundę i będziemy kończyć, bo to 17 długich minut. Nie wiem, czy ktoś to obejrzy do końca. W mojej cioci. <laughs> Moja ciocia że chyba nie obejrzy. <coughs> Jak ktoś tu jest, tak komentarze będą włączone, to napiszę mango. Jak ktoś tu jest, to niech napisze mango. <laughs> Ale że Mikołaj taką drogę do nas ma? Nie wiedziałem, że rodzice taki do taką drogą.
Ło, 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 bum. No to jest. A spróbujmy. O kurde, to mi nie pykło trochę. Przez to, że... Ej, XD. Z ręki do ręki. I tak jestem pierwszy. Ja się tu bawić mogę, kurde, i triki testować. Uuu, tam się nie da wejść. A tak jakby... Kurde, chyba się nie da. No nie da się. XD. Zobaczcie, tak zrobimy, że tutaj stanę. Wypier papier. Tu, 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 tu. Taka jest najlepsza. Wziąłem niestandardowe. No niestandardowe. Wziąłem Lost Temple, Lost Temple i Block Dash. Lost Temple, Block Dash, Lost Temple, nie wiem. Myślałem, że to Suarez jest. Szukamy go. Jest! On wchodzi. Policjantek 2158. Coca-Cola. Coca-Cola Estola. Film będzie trwał około ponad 20 minut. No więc kto dotrwał do tego, to niech napisze mango. O kurde. Co? Jakie gówno. Co? Kto to widział? Ja wale, nie przejdę. Zbugowałem się. Albo i przejdę nawet się. Bo to był finał, to by bugował. Ja walę. To przez to, że nie założyłem Mikołaja 24 grudnia. Kto ma choinkę, niech da znać, ja jeszcze nie mam. Będę miał 20 grudnia. I jest szansa, że ja nie przejdę.
No bo jest może ja drugi przejdę nawet. No ja drugi przejdę. Drugi albo trzeci, drugi. Albo i pierwszy nara. Myślałem, go wywali za metę. 2, 2, 9, 1. Biegnie się. O, jak chłopa wywaliło, zaraz wracam. Choroba. I bum za 10 LeBron James. Kevin De Bruyne. Piłka. No dawać, ludzi leci. Policjant powolutku pilnuje, doszedł. 8, 7, 3, 3. O, policjant dochodzi do finału. Może jak policjant będzie prosto za mną, to mu oddam tego winka. A teraz block dash. To jednak mu nie oddam winka. Nie, to nie będzie winek. Tylko po prostu. O kurde. Przeskoczył pan policjant. Panie policjancie! Czemu pan nie przestrzega prawa? Stumble Guys! Uni! O kurde, nic nie ma do rozbicia. Myślałem, że go wywali. Policjant! Dobra, trzyma się. Bałka? Policjant, jak zostaniesz ja i ty, to ci oddam. Nie! Nie! Stary z mlekiem odpadł! Wiecie, że znowu nie wygracie. Wiecie, wy jesteście lamusami. <gasps> Kurde! Ja walę. Karma wraca! Po prostu karma! Dobra, będziemy kończyć ten odcinek 23 minuty. I na razie!